Swoje ustawowe obowiązki. Zaczęliśmy już szacować kwoty, łapaliśmy się za głowę, no jak to obliczyć, bo nie mieliśmy ani doświadczenia, ani zaplecza osobowego, żeby się tym zająć. No ale na szczęście kolega akurat, który mieszka na terenie powiatu kikierskiego, wspomniał, że w sąsiednim powiecie organizuje się Związek Powiatowy Miejskie Przewozy Autobusowe, więc tutaj z kolegami się skontaktowaliśmy i byli bardzo chętni, żeby nas przyjąć. Więc w 2021 roku udało się dołączyć tak, żeby wnioski otrzymać dopłatę z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Utworzyliśmy wtedy trzy linie, linię numer 60, 61, 62. Dlaczego takie linie? No, linia 60 miała charakter stricte powiatowy, bo były to powiatowe przewozy pasażerskie o charakterze użyteczności publicznej. Zastąpiła linię organizowaną przez gminę Nadarzyn, Pruszków Walendów oraz linię 61 i 62. Linia 61 zastąpiła, może Państwo kojarzą, linię R1. Ona idzie po trasie poprzedniej linii R1 organizowaną przez gminę Raszyn, a dodatkowo jeszcze dołożyliśmy linię 62, która niejako zastąpiła tak zwany Jankobus. W ostatniej chwili dostaliśmy informację, że Centrum Handlowe Janki planuje zakończyć kursowanie swojego autobusu, więc też rzutem na taśmę udało się utworzyć taką linię i otrzymać do niej dofinansowanie. Ten minimalny zakres jest zgodny również z strategią rozwoju województwa mazowieckiego. My tutaj się bardzo chcieliśmy oprzeć na powiązaniu z transportem kolejowym, czyli tutaj widoczną linią PKP. No niestety nie ma też tutaj widocznej linii WKD, kolei WKD, ale wszystkie te linie przejeżdżają przez stację zarówno WKD, jak i dojeżdżają do Pruszkowa, z którego jest dojazd do stacji PKP Pruszków.
To takie proste, padać wieczorami żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, bo żadne z nas nie umie grać. W pokoju plecach noc się raz, patrzyli cię na świata ułożony na Nieważne, co zrobimy i jak. O tym ci, że cię kocham, to znaczy, że nie nasi przyjaciele. Nie było Nie do wiary, że aż tak mamy siebie na nogach gdziekolwiek. Stawiam z tobą gdziekolwiek. To takie proste, padać wieczorami żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, żadne z nas nie umie grać. To takie proste, padać wieczorami żaden pośpiech. Marzymy pod kocami o miłości, bo żadne z nas nie umie grać.